Wiecie, że to na Pomorzu jest tak naprawdę najwięcej jezior w Polsce, w szczególności na Kaszubach, bo tutaj jest ich naprawdę bardzo wiele. Niestety właśnie trwa bardzo ważny spór. Ministerstwo Klimatu i Środowiska chce ograniczyć dostęp do jezior dla mieszkańców, turystów i tych osób, które korzystają z tych jezior w celach gospodarczych. Chcą to zrobić, ponieważ organizacje ekologiczne wymyśliły sobie, że nagle stworzą kolejne dziesiątki, a nawet setki rezerwatów w całej Polsce. To oczywiście będzie oznaczało, że wy jako turyści, a my jako mieszkańcy nie będziemy mogli korzystać z tych miejsc. Dlatego skierowałem do minister klimatu i środowiska pismo, które sprzeciwia się tym pomysłom. Można chronić środowisko w rozsądny sposób, jednocześnie prowadząc normalną aktywność turystyczną, czy po prostu korzystając z tych miejsc jako mieszkańcy, którzy tutaj mieszkają. Dlatego też krytykujemy to, co proponuje Ministerstwo Klimatu i Środowiska, czyli nie chcemy ograniczeń, które byłyby wprowadzone ze względu na stworzenie nowych rezerwatów na tym terenie. Szczegóły na ten temat znajdziecie w linku poniżej, ale zachęcam też wszystkich, którzy w zdroworozsądkowy sposób patrzą na ochronę przyrody, aby się naprawdę tym tematem zainteresowały. Dostępność do takich wspaniałych miejsc jak na Kaszubach powinna być nadal zagwarantowana. A uwierzcie mi, mieszkańcy i wszyscy dookoła, którzy tam są, chcą dbać o te miejsca, ponieważ dla nich to jest po prostu miejsce do codziennego życia.